Witam Ciebie w kolejnym odcinku vloga od jak testować kropka p l. Ja nazywam się Przemek Barański i razem tutaj jest ze mną Krzysiek.
Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o rozmowie rekrutacyjnej. Pokażemy Ci, na czym się skupić na takiej rozmowie oraz jak się też do niej przygotować.
Ja jeszcze dodam, że pod wideo znajdziesz link do super testerskiego materiału na temat rekrutacji. Jest to plan na rekrutację z wyszczególnionymi wszystkimi praktycznie tematami, które mogą Cię spotkać na rekrutacji, więc koniecznie sprawdź tego linka, jeżeli jeszcze tam nie byłeś i nie czytałeś o wielkim planie rekrutacji. To jest jakby komasacja wszystkich informacji, które zawieramy tutaj we wszystkich vlogach. A tymczasem przechodzimy do y, odcinka na temat rozmowy rekrutacyjnej. Zakładamy, że teraz już jesteś dobrze przygotowany, zrobiłeś research o firmie, do której chcesz być zrekrutowany, twoje repozytorium na GitHubie nie przypomina sypu na śmieci, a C V wygląda naprawdę dobrze. Jesteśmy teraz w momencie już właściwej rozmowy rekrutacyjnej, twój komp już jest odpalony, woda przygotowana, skorzystałeś z łazienki, wiadomo, a twój telefon jest całkowicie wyciszony. Czas rozpocząć prawdziwą rozmowę rekrutacyjną. I w tym wideo powiemy właśnie o protipach związanych z tym etapem. Krzysiek, jaki będzie pierwszy protip? Rozpoczyna się rozmowa rekrutacyjna. Na co rekruter zwróci uwagę, gdy zaczniemy mówić, gdy tester odpali swoją wypowiedź?
Naszym pierwszym protipem dla Ciebie jest to, aby Twoje wypowiedzi na rekrutacji były jasne, czytelne oraz uporządkowane.
Okej, Krzysiek, ale co to znaczy uporządkowane? No bo generalnie odpowiedź to odpowiedź. <laughs>
Tutaj bardzo ważną kwestią jest to, że rozmowa rekrutacyjna jest bardzo ograniczona czasowo. Może trwać godzinę, półtorej, dwie, aczkolwiek no to jest bardzo ograniczony czas, podczas którego ja, jako rekruter techniczny, chciałbym się dowiedzieć o Tobie jak najwięcej, o Twojej wiedzy, o Twoich umiejętnościach oraz doświadczeniu. Dlatego, jak odpowiadasz właśnie na pytania, bardzo chciałbym, aby te wypowiedzi były uporządkowane, jasne, zwięzłe i przede wszystkim na temat.
To brzmi jak naprawdę dobry protip, Krzysiek. Według jakiej strategii najlepiej tutaj układać te wypowiedzi? Jak można sobie to przećwiczyć, zanim ta rozmowa się zacznie?
Bardzo dobre pytanie, Przemku. Mianowicie, jeśli chodzi o właśnie takie uporządkowane wypowiedzi, to występuje coś takiego jak model STAR, który pozwala na skupieniu się na tym, co jest najważniejsze w trakcie odpowiedzi na dane pytanie.
Okej, to brzmi ciekawie, ale czym tak naprawdę jest ten STAR?
STAR jest skrótem czterech słów: sytuacja, zadanie, po angielsku task, akcja oraz rezultat.
Okej, to teraz omówmy po kolei składowe, żebyśmy wiedzieli, do czego w ogóle referują poszczególne elementy.
S, sytuacja, jest to opis sytuacji, z którą miałeś styczność, z którą się spotkałeś, która wystąpiła i która wywołała, która jest preludium do kolejnej dalszej opowieści.
Okej, a czym będzie task w takim razie?
Mając sytuację, to teraz zadaniem będzie to, jakie zadanie ty dostałeś, jakie zadanie ty sobie przydzieliłeś, aby osiągnąć rezultat, który później się pojawi.
Czy możemy powiedzieć, że sytuacja to też jest jakiś problem na przykład?
Tak, tak, to też można używać właśnie w kontekście opowiadania o problemach, jakie się miało. I tutaj idąc właśnie w stronę takiego rozwiązania, czyli jak, się, jak, jak sobie poradziłeś z takim problemem i go rozwiązałeś na przykład w projekcie.
Okej, czyli mamy sytuację, nastąpiła jakaś sytuacja, mamy jakieś zadanie, co dalej?
Akcja są to wszystkie akcje, które ty wykonałeś, które będą przybliżały cię właśnie do tego rezultatu, o którym zaraz powiemy tutaj więcej.
Okej, czyli podsumowując, zadziała się jakaś sytuacja, dostaliśmy jakieś zadanie, czy przypisaliśmy sobie zadanie, następnie wykonaliśmy jakąś akcję i co potem?
Rezultatem będą natomiast wszystkie wyniki tych akcji, które wcześniej podejmowałeś. Czyli jeśli miałeś jakieś zadanie, wyznaczyłeś sobie jakieś taski, następnie wykonałeś jakieś akcje, to rezultatem to będą wszystkie wyniki tych poszczególnych akcji, które były wcześniej.
Okej, Krzysiek, ale brzmi to dość tak skomplikowanie, wiesz, że nie wiem, jak ktoś nam zadaje pytanie, czym jest XPath, to my zaczynamy tutaj opowieść o tym, <laughs> że na przykład, nie wiem, miałem problem w firmie związany z tym, że nie potrafiłem lokatora znaleźć. <laughs> Nie wiem, jak miałbym odpowiedzieć w modelu STAR na takie pytanie. Przybliż troszkę więcej kontekstu, jeżeli chodzi o sam model STAR i wykorzystanie go już typowo podczas rekrutacji.
Bardzo dobre pytanie, gdyż tak naprawdę model STAR nie zawsze się przyda. Przykładowo, jeśli ja bym zapytał tutaj kandydata, czym jest właśnie XPath, to bardziej spodziewałbym się jasnej, konkretnej odpowiedzi, definicji na przykład, czym jest XPath, może jakiegoś przykładu wykorzystania. Natomiast model STAR byłby pomocny w momencie, gdy po jakby odpowiedzeniu na te pytania, czyli czym jest XPath, gdzie można go zastosować, kandydat chciałby teraz przedstawić mi jakąś sytuację z życia, gdzie faktycznie na przykład zastosował XPath albo gdzie zauważył, że XPathy są pomocne w projekcie.
Okej, czyli jakby wyglądała taka poprawna odpowiedź w modelu STAR na pytanie o XPathie? To taka większa odpowiedź.
Jako przykład mogę tutaj podać projekt testów automatycznych, w którym testowaliśmy stronę za pomocą testów U I i w którym też mieliśmy problem na zasadzie takiej, że nie byliśmy w stanie zlokalizować wszystkich elementów za pomocą C S S selektorów oraz po I D-kach, z racji, że też nie wszystkie elementy miały te I D-ki z różnych powodów.
Następnie zadaniem to, jakie miałem, to odnaleźć inny sposób lokalizacji tych elementów. Następnie no, akcja, jakie podjąłem, to właśnie wyszukanie, sprawdzenie XPatha, sprawdzenie, czy wyrażenia są w stanie znaleźć te elementy, których wcześniej nie byliśmy w stanie znaleźć. Następnie po różnych testach, które właśnie przeprowadziłem z, za pomocą XPatha, okazało się, że XPath spełnia nasze oczekiwania. No i jako rezultat wprowadziliśmy XPatha do naszego projektu, do naszych testów automatycznych i udało nam się przezwyciężyć wszystkie trudności, które mieliśmy na początku z wyszukiwaniem elementów podczas testów U I.
Powiedz mi, Krzysiek, czy powinniśmy w swojej wypowiedzi zaznaczać właśnie te elementy action result, czy to nie będzie brzmiało tak dość dziwnie?
W sumie sam słyszałeś, jak to brzmiało. E, nie brzmiało źle. Myślę, że na początku, jeśli nie jesteśmy w ogóle z tym oswojeni systemem, to jest dobrym pomysłem, żeby po prostu nawet dla samego siebie mówić właśnie, że to jest sytuacja, takie było zadanie, taka była akcja, a taki był na końcu rezultat. A później w momencie, kiedy już się z tym oswoimy, kiedy już bardziej, już przetestujemy trochę ten system, to myślę, że tutaj będzie można po prostu to powoli usuwać z rozmowy, aczkolwiek myślę, że to nie przeszkadza.
Kontynuując tutaj te, ten temat XPathów i wypowiedzi, w jaki sposób możemy więcej opowiedzieć? No bo wiemy, że te XPathy to nie jest idealne rozwiązanie, mają też wiele negatywnych stron. Powinniśmy teraz czekać na następne pytanie, czy jakoś zasygnalizować, że chcielibyśmy coś dodać o tych samych XPathach na przykład?
To trochę zależy. Myślę, że tutaj, tak jak powiedziałeś, moja wypowiedź była bardzo minimalistyczna i można do niej dodać jeszcze po jednym zdaniu, dwóch zdaniach właśnie jakichś takich wniosków, własnych przemyśleń na temat, czy dane rozwiązanie było ok, że się sprawdziło w tym kontekście, dlaczego na przykład nie było I D-ków w projekcie, bo to też od razu da rekruterowi informację o tym, że kandydat wie, co się dzieje w projekcie, ma jakieś swoje przemyślenia. Tutaj też, co jest bardzo ważne, na niektórych rozmowach rekruterzy nie mają czasu może dopytywać, więc jeśli przedstawisz bardzo minimalistyczną, skróconą wersję, to rekruterzy mogą to zaznaczyć, że ok, kandydat coś wie, ale może nie ma własnych na przykład przemyśleń na ten, na ten temat.
Tak, ja chyba też z mojej strony mogę z doświadczenia powiedzieć, że takie super minimalne wypowiedzi też nie fajnie wyglądają, jeżeli y, są po prostu zakończone. Czym jest XPath? No i odpowiadam, to jest rodzaj selektora, koniec. Czyli też pilnujemy się z tym, żeby właśnie ten model STAR jakby wysycił tą odpowiedź na takim podstawowym poziomie, tak? I, i chyba to, to wtedy brzmi, brzmi ok. Ale jeżeli mamy coś do dodania ciekawego, to rozumiem, że powinniśmy zauważyć w jednym, dwóch zdaniach takie ciekawe elementy, to na pewno y, będzie plusować. Jak widzisz, jest to dość trudna sztuka, żeby <laughs> odpowiadać z jednej strony konkretnie, nie za mało, nie za dużo i tak dalej. Jakie zasoby, Krzychu, polecasz, żeby się troszkę doedukować z modelu STAR, wypowiedzi, a może w ogóle jeszcze z samej rekrutacji?
Tutaj mogę polecić bardzo dobrą książkę pani Agnieszki Ciećwierz, Daj się zrekrutować, w której właśnie model STAR jest przedstawiony, jest też opisany na przykładach oraz poza modelem STAR jest też bardzo dużo różnych wartościowych porad właśnie jak się przygotować do rekrutacji.
Ok, Krzysiek, mamy tutaj już zamknięty protip z modelem STAR. Myślę, że wyczerpaliśmy temat. Co jeszcze byś sugerował, jaki będzie konkretny protip na właściwą rozmowę rekrutacyjną?
Kolejnym naszym protipem jest dobre przygotowanie C V. To, ten protip trochę nawiązuje do naszych wcześniejszych nagrań, aczkolwiek tutaj skupiamy się bardziej na tym, co faktycznie pojawi się na rozmowie. I teraz jeśli ty, jako kandydat, wysyłasz nam C V, w którym znajdują się jakieś informacje o technologiach, których nie używasz już od dziesięciu lat, to wiedz, że możemy zapytać właśnie o te technologie również, no, gdyż się znajdują w C V.
A jak powiem po prostu, ja się tym już od dziesięciu lat nie zajmuję.
No ta odpowiedź też jest dobra, a przede wszystkim zgodna z prawdą, aczkolwiek w tym momencie rekruter może się zacząć zastanawiać w takim razie, co w tym C V jest i dotyczy aktualnej twojej wiedzy, aktualnych twoich umiejętności, a nie jest na przykład przeterminowaną wiedzą, czy, czy wiedzą sprzed na przykład dziesięciu lat.
Okej, Krzysiek, a teraz mi opowiedz o takich sytuacjach, gdzie właśnie zadajesz pytanie o C V, no i pada taka dość niezręczna odpowiedź. Jak ich uniknąć? Na początek może jakiś przykład.
Tutaj nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej, jeśli kandydat ma wpisany język programowania, na przykład Python, to ja oczywiście zapytam, jakie ma umiejętności z tego języka, gdzie go używał. I tutaj bardzo często zdarzają się takie sytuacje, że kandydat miał styczność z tym językiem, ale to była właśnie styczność gdzieś tam sprzed dziesięciu lat, może na studiach, albo
Tak, podglądnął u Andrzeja kod na komputerze i w sumie był to chyba Python. <laughs> Nie?
dokładnie, albo gdzieś w projekcie obok był ten język wykorzystany, ale kandydat w ogóle nie miał z nim styczności. No, takie sytuacje też się zdarzają. Czyli jeśli masz jakieś rzeczy właśnie, które używałeś bardzo dawno temu, może warto po prostu je usunąć z C V, wtedy na rozmowie unikniemy właśnie takich sytuacji.
Powiedz mi, Krzysiek, jak z punktu widzenia rekrutera wygląda pytanie o kursy i odpowiedź też kandydata o kursy, które zrealizował. Wiemy, że to nie jest typowo komercyjne doświadczenie, ale wrzucamy je mimo wszystko w C V. Jak to zrobić, żeby na takiej rozmowie usankcjonować sens występowania właśnie takiego kursu w naszym C V, no i odpowiednio odpowiedzieć na takie pytanie o dany kurs.
Jeśli chodzi o kursy w C V, myślę, że jak najbardziej warto umieszczać, aczkolwiek tutaj pamiętajmy o jakości, czyli umieszczajmy w C V tylko informacje o tych kursach, z których coś faktycznie wynieśliśmy, coś faktycznie praktycznie zrealizowaliśmy i dowiedzieliśmy się czegoś nowego.
Okej, czyli nie zamieszczać wszystkiego, co popadnie, z czym mieliśmy styczność, tak? Możemy to podsumować.
Tak, zdecydowanie nie umieszczaj takich kursów, które gdzieś się kupiło kiedyś na Udemy, nie zajrzało się do nich albo zajrzało się tylko do wstępu.
A jeżeli chodzi o takie technologie, które są w projekcie, ale w sumie z nich nie korzystamy. Na przykład jest Docker, ale my w ogóle nic z tym Dockerem nie robimy, no ale wpisujemy, nie, projekt oparty o Docker. I co wtedy?
Tu mamy dwa podejścia do tego tematu. Pierwsze to jest w ogóle nie wpisywanie rzeczy, z którymi nie mieliśmy do czynienia.
Natomiast drugie, jeśli nie mieliśmy nic do czynienia, ale mamy jakąś wiedzę teoretyczną, wiemy, co mniej więcej tam się działo pod spodem, ale no praktycznie nie wykorzystywaliśmy tego, to możemy to wpisać za odpowiednim oznaczeniem po prostu poziomu naszych umiejętności w tym temacie.
Powinniśmy zorientować się, jak dobrze znamy dany temat. Jakie poziomy, Krzysiek, powinniśmy przyjąć?
Zazwyczaj spotyka się pięć poziomów, zaczynając od poziomu brak i tutaj raczej nie warto nic wpisywać. Następnie poziom jest podstawowa znajomość, następnie jest średnia, zaawansowana oraz biegła. To jeśli chodzi o dokładne opisanie, co, co się znajduje pod każdym z tych poziomów, to pod spodem, pod wideo będziemy linkować do naszych zasobów właśnie, gdzie dokładnie opisujemy, co jest na każdym z tych poziomów, ale warto właśnie pamiętać, że jest pięć poziomów i jakby każdą wiedzę, każdą umiejętność przypisywać, przypisać właśnie jakoś określić tym poziomem.
Ale to powinno znaleźć się w C V, że właśnie powinienem mieć na przykład, nie wiem, Python biegły, czy coś takiego. Czy po prostu ja powinienem to wiedzieć, gdy odpowiadam rekruterowi?
Oba. I w C V to powinno być jakoś oznaczone najlepiej, bo wtedy od razu rekruter wie, ok, mam teraz styczność z osobą, która ma podstawową wiedzę z Pythonem, albo mam teraz styczność z osobą, która jest ekspertem w Pythonie. I kandydat też powinien w jakiś sposób się wypoziomować, czy to na przykład um, wcześniej się zastanowić, na jakim on jest poziomie, ewentualnie gdzieś przeprowadzić jakąś próbną rozmowę ze swoim znajomym, kimś, kto pracuje już w I T, aby ta osoba pomogła mu troszeczkę wypoziomować się i lepiej określić swoje umiejętności.
Tak, bo myślę chyba, że zmierzamy do tego, że na takiej rozmowie często pada pytanie właśnie tutaj, wróćmy do tego Pythona, no i że znasz Pythona, a nagle się okazuje, że no w sumie bardzo słabo go znam, a mam go bardzo wysoko w C V wpisanego i, i tylko realizowałem właśnie jakiś projekt na studiach dwa lata temu, no i tak nie za bardzo już jesteśmy w stanie dalej kontynuować rozmowy na temat tego Pythona i nie wiemy też, o co się w tym C V teraz zaczepić. Czyli to wypo-, wypoziomowanie i ta znajomość podczas już rozmowy spowoduje zapewne to, że dużo łatwiej będzie się nam rozmawiać z rekruterem i będziemy też mieli przygotowane wypowiedzi w modelu STAR dla każdego elementu ważnego w C V, tak?
Tak. Jeszcze tak przykładowo mi się pomyślało teraz, jeśli masz Pythona określonego na przykład na pięć gwiazdek, czyli jesteś bardzo biegły ekspertem wręcz w tej dziedzinie, to możesz się spodziewać tutaj pytań na zasadzie takich jak czym są metaklasy w Pythonie albo problemy z, z równoleglaniem wątków właśnie w Pythonie.
Okej, to już brzmi dość mocno, czyli poziom zaawansowany, biegły jest już dość wysoko i powinniśmy ostrożnie stawiać te pięć gwiazdek przy na-, znajomości danych tematów. Dobrze, Krzysiek, to szybko podsumujmy tą część C V. Protip C V jest
Na rozmowie rekrutacyjnej bądź przygotowany z tego, co znajduje się aktualnie w C V.
i spróbuj się wypoziomować z tych elementów w C V. Dobrze, na koniec jeszcze, Krzysiek, jakiś super szybki protip na rozmowie rekrutacyjnej, który pomoże naszemu testerowi w zdobyciu większej liczby punktów podczas rozmowy.
Naszym ostatnim protipem dzisiaj jest, abyś wykazał zainteresowanie firmą, do której aplikujesz, abyś zadawał pytania na temat tego, jakie są projekty, czym się zajmujemy oraz nawiązywał do tego, co się na przykład na stronie znajduje.
A jakiś negatywny przykład? Na przykład zero zainteresowania firmą, jak to by miało wyglądać?
Zero zainteresowania firmą, brak pytań odnośnie na temat firmy, aczkolwiek tutaj też od razu powiem i trochę uspokoję kandydatów, to nie jest takim jakoś bardzo negatywnie odbierane, bo to jest w sumie bardzo, bardzo częste, na zasadzie właśnie, że kandydat nie za bardzo nawiązuje do, do, do samej firmy, do tego, co się, co się w danej firmie znajduje, aczkolwiek tutaj bardziej patrzymy, że można tutaj dodatkowe punkty zdobyć, jeśli zobaczymy właśnie, że kandydat gdzieś się zainteresował nami, naszą firmą, naszą stroną, naszymi projektami, które mamy, to może właśnie zaprocentować, jakieś drobne punkty tutaj można właśnie zdobyć. Przykładowo mamy dwóch kandydatów, którzy zostali identycznie praktycznie ocenieni w kwestii technicznej, w kwestii miękkiej. I teraz jeden z nich wykazywał zainteresowanie firmą, drugi nie. To szanse, że ten pierwszy dostanie u nas posadę, jest odrobinę większe niż, niż ten drugi.
Okej, Krzysiek, a jakby miało praktycznie wyglądać takie zainteresowanie się firmą? No i tutaj zaznaczę, że chyba kandydat już dobrze właśnie zna, zrobił research o tej firmie i tak dalej, a teraz musi wykorzystać zdobytą wiedzę. Jak by to mogło wyglądać?
Twoje zainteresowanie firmą może objawiać się na, na, na trzy różne sposoby tak naprawdę. Pierwsze, czyli twoje umiejętności. Jeśli na przykład w firmie wykorzystujemy jakąś daną technologię, jakiś dany język, to też możesz właśnie w C V bardziej to uwypuklić podczas rozmowy, właśnie powiedzieć, że zauważyłeś, że na stronie mamy takie projekty w takich technologiach i to już pokaże, że tą stronę naszej firmy przejrzałeś po prostu.
I też interesujesz się technologiami, które występują w firmie, do której aplikujesz.
Dokładnie tak. No jak jesteśmy przy zainteresowaniach, to jest kolejny, drugi element, jak można nawiązać do firmy. Na przykład w firmie wykorzystujemy A I, wykorzystujemy, mamy branżę automotive, to możesz właśnie tutaj też uwypuklić swoje zainteresowania związane z tymi tematami, że jesteś pasjonatem samochodów elektrycznych albo sztucznej inteligencji, gdzieś interesujesz się tymi tematami.
Okej, jeszcze trzeci punkt.
Ostatni punkt to jest właśnie gdzieś na końcu rozmowy albo w trakcie opowiadania o tym, jak się rozwijasz, nawiązać do wydarzeń, które na przykład ta firma organizuje, jakieś konferencje, meetupy, że uczęszczałeś, słuchałeś. To też pokaże, że gdzieś byłeś zainteresowany, gdzieś byłeś wokoło tej firmy w trakcie swojej nauki też do, do, do zawodu.
Okej, podsumujmy krótko. Chodzi o to, aby wykazać zainteresowanie firmą, jeżeli nadarzają się tematy, które są zbieżne i z naszymi zainteresowaniami, z naszą wiedzą i z samą firmą, żeby to uwypuklać, nie chować tego dla siebie, gdyż może to dawać dodatkowe punkty. Krzysiek, podsumuj jeszcze szybko trzy protipy, które tutaj dzisiaj masz dla naszych testerów.
Pierwszym naszym protipem to były jasne, konkretne i uporządkowane wypowiedzi, na przykład przy użyciu modelu STAR. Drugim protipem jest Przygotuj się ze swojego C V i nie pozwól, aby C V podczas rozmowy Ciebie pogrążyło. Oraz trzeci protip. Wykaż zainteresowanie firmą i zadawaj pytania właśnie związane z tą firmą.
Dzięki, Krzysiek, za to podsumowanie. To już koniec dzisiejszego nagrania. Wierzę, że wielu testerów skorzysta z tych mega protipów i ich rekrutacja przebiegnie dużo sprawniej, a nam jako rekruterom też ten proces rekrutacji przebiegnie dużo bardziej płynnie. Zapraszam do opisów pod filmem, tam znajdziecie wszystkie linki do zasobów, a także link do naszego mega planu rekrutacji i jak go zdobyć. A na teraz mogę zaprosić Ciebie do kolejnych odcinków. A na koniec, jak zawsze, wartościowe lajki, subskrypcje i komentarze są mile widziane i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!
Dzięki za uwagę. Cześć! Hmm, a teraz, Przemku, jeszcze powinniśmy zaprezentować naszym widzom złe podejście do odpowiadania na pytania.
Ale co, ja będę przepytywany?
Dokładnie tak, mam jedno pytanie dla Ciebie.
Fu, fuj.
Mianowicie pytanie brzmi, czym, Przemku, jest A P I?
No to bardzo proste pytanie. Application Programming Interface. Czy słyszycie tą ciszę?
To mnie zręczną ciszę.
Tak, tak, tak jest na rekrutacji.
I teraz w, ty-, w tym momencie właśnie rekruter może zacząć dopytywać. No tylko to jest takie przerzucenie trochę teraz mm, odpowiedzialności pracy na rekrutera, żeby on teraz właśnie drążył, drążył. E, przy jednym, dwóch pytaniach tutaj nie ma problemu, aczkolwiek jeśli tak wygląda cała rozmowa, to, to też rekruter będzie musiał odnotować w swoich notatkach odnośnie właśnie opinii na temat kandydata.